Hej wszystkim! Dzisiaj będzie makijaż na specjalną prośbę ze szczególną dedykacją. Malwinka, pozdrawiam serdecznie. Makijaż ten jest głównie w niebieskich i żółtych odcieniach z kolorowymi akcentami, więc jeżeli jesteście ciekawe, jak go wykonać, zapraszam do oglądania dalej. Na początek bazy, żeby to wszystko się dobrze trzymało, w tym celu użyję kolorowych kredek. Pierwszą kredką będzie 0,17 w kolorze Sky z Miss Sporty. Jest to taki ładny, błękitny kolor i nakładam go na całą, no prawie całą ruchomą powiekę, omijając zewnętrzne kąciki. Teraz będę to rozcierać wszystko palcem. Kolejną kredką będzie 0,16 Ocean, też z Miss Sporty i nakładam ją najpierw na dolną powiekę. Nie musi być to jakoś super precyzyjnie, bo i tak to zostanie później roztarte i na to nałożony cień. Rozcieram delikatnie palcem. I teraz będę nakładać to na górną powiekę. Najpierw robię takie jakby wyciągnięcie dolnej powieki. Zaznaczam sobie kącik i załamanie. Teraz to wszystko rozcieram palcem. Teraz będzie biała kredka, a właściwie jej ogryzek, jest to Essence. Nakładam ją w zewnętrznym kąciku i rozcieram palcem. Teraz przechodzę do cieni. Pierwszy to jest 103 z Inglota. Jest to taki jasny żółty, wpadający delikatnie w złoto. I nakładam go na zewnętrznym kąciku. Teraz wezmę cień z Mark Wings International. Tak, właśnie do góry nogami go postawiłam. I będę używała tego żółtego cienia. I nakładam go mniej więcej na ten jasny żółty. Także sam kącik zostawiam sobie pusty. Lacura Beauty Duo Eyeshadow w kolorze 42 Aqua. Będę używała tego błękitnego cienia i nałożę go na środek górnej powieki. Przy okazji będę rozcierać granice między tymi cieniami. Teraz będę brała ten drugi cień z tej paletki, z tego duo, taki biały, i nałożę go pod łuk brwiowy. A także troszeczkę w wewnętrznych kącikach, żeby rozjaśnić to oko. Teraz Metallic Crocus FM. Jest to cień dla osób ciemnoskórych. Jest to taki niebieski, przechodzący delikatnie fiolet. Biorę troszeczkę papieru toaletowego, żeby on mi się nie obsypywał, bo on jest dosyć mocno napigmentowany, żeby nie powiedzieć bardzo mocno napigmentowany, no ale minus jest taki, że niestety się sypie. Pędzelek do rozcierania i będę rozcierała granice. Teraz biorę paletkę Oh So Special ze Sleeka i biorę taki ciemny, metaliczny niebieski. Mocno wyświechtany u mnie, jak widać, i nakładam go w zewnętrznych kącikach. Wyciągam troszeczkę w załamanie powieki. Pędzelkiem do rozcierania troszeczkę to roztarłam. Teraz znowu 103, ten jasny żółty wpadający w złoty z Inglota. Nakładam go jeszcze raz na wewnętrzne kąciki. Znowu ten niebieski z paletki Oh So Special. I teraz na mokro, takim precyzyjnym pędzelkiem będę go nakładać na dolną powiekę.
Teraz będę to rozcierać. Teraz wezmę taki jasny różowy cień, również paletka Oh So Special ze Sleeka. I rozcieram granice między cieniami nad załamaniem powieki. Znowu 0,16 z Miss Sporty Ocean, kredka. I podkreślam nią dolną linię wodną. Teraz czarną konturówką będę szkicować sobie kreskę na górnej powiece. Później będę ją wypełniać jeszcze eyelinerem. A teraz uwaga, szpan Superliner z L'Oreala, który wygrałam i to jest test na żywo, ponieważ pierwszy raz w życiu go używam, jak również pierwszy raz w życiu używam eyelinera w pisaku. I jak na pierwszy raz jestem całkiem zadowolona, troszeczkę go jeszcze przetestuję i może zrobię recenzję. Po pierwszym użyciu mogę tylko stwierdzić, że sprawdził się całkiem zacnie i jestem z niego bardzo zadowolona. No ale jedno użycie jeszcze o niczym nie świadczy. Przechodzę do moich ukochanych eyelinerów w pędzelku, w tuszu. Na pierwszy rzut idzie z Wibo w kolorze stalowym, taki połyskujący na srebrno. I ten ogonek na zewnątrz będę wyciągała na dole pod tą kreską, jeszcze do góry trochę. Teraz biorę niebieski eyeliner i pod tą srebrną kreską rysuję jeszcze jedną kreskę. Dodatkowo zaznaczam tak mniej więcej 1/4 dolnej powieki i rozcieram to wszystko taką gąbeczką do rozcierania kredki. Wpadłam na pomysł, że fajnie by było dodać jakiś element kontrastu i zaczęłam przyklejać brokat pod oko i szczerze mówiąc był to troszeczkę poroniony pomysł, bo lepsze byłyby cyrkonie, ale takowych nie miałam, więc skupiłam się na tym czerwonym brokacie. Teraz przejdę do konturowania twarzy, w tym celu użyję różu w kolorze Golden Toffee z FM. Nos będę konturować płaskim pędzelkiem i bronzerem. Na usta nałożę błyszczyk, jest to Miss Sporty w kolorze 410 Melrose Avenue. I tu byłam już święcie przekonana, że filmik jest skończony i zaczęłam się uroczo mizdrzyć do kamery, dopóki nie zorientowałam się, że ups, chyba trzeba rzęsy wytuszować. I do tego celu użyję maskary z L'Oreal Wings. Też jestem obecnie na etapie jej testowania. Na razie jestem zadowolona, ale zanim wyrobię sobie opinię, jeszcze muszę troszeczkę ją poużywać. I tak prezentuje się skończony makijaż. Mam nadzieję, że przyjemnie Wam się oglądało i do zobaczenia w następnych filmikach. Pa, pa!